Siemaneczko, ludzie, z tej strony Dawtos, to jest kolejny odcinek Ghost of Tsushima. Lecimy sobie dalej kontynuować historię Noria. Aktualnie sobie zajeżdżamy do świątyni Kushi, która podobno została zajęta przez Mongołów i już widzimy walkę na horyzoncie.
Norio!
Więc sobie szybko podbiegniemy tutaj. Widzę pieseła. Pyk, dobra, pieseł zabity. Sobie od razu postawę ducha i bijemy pierwszego. Może teraz tego dużego. Pyk. A tu i typy. No i tą włócznię. Nie lubię włóczni. Dobra, i kogo teraz? A może sobie w ogóle taniec śmierci użyjemy. Bang, bang, bang. Łatwo z nimi. Może sobie zużyłem dużo ducha, no ale
Jak śmieli!
jakoś bardzo mnie to nie boli.
Panie, patrz, co zrobili!
Świątynia Kushidera zasługuje na harmonię, nie wojnę.
Stulecia mądrości drzemią w tych murach. Mongołowie chcieli zrównać je z ziemią.
Musieli mieć powód.
Świątynia daje nadzieję. Opat kazał ludziom modlić się o wielki sztorm, który przepędzi ich z naszego domu. A teraz zniknął. Ci bandyci wykradli najświętszą relikwię w Toyotamie. Posąg Buddy z czasów powstania świątyni.
Ua.
Mój brat by ją odzyskał. Dałby im nadzieję, zanim by uciekli.
Cześć jego pamięci. Niech świątynia ożyje.
Mongołowie ukradli posąg Buddy z głównej sali.
A opat?
Uciekł z najbliższymi wiernymi. Oby znaleźli schronienie.
Czyli co? Szukamy opatu teraz? Czego? Bo nawet nie wiem. Źródło cierpienia się nazywa quest. No zobaczymy, o co w nim chodzi, ale no. Aha! Dostaliśmy punkty? Koniec questa?
Zajmę się mnichami.
No, koniec questa, to który to jest quest? To jest... Okej, mam quest Norio 6 na 9, Norio 5 na 9. I to był quest 4 na 9. Dobra, najkrótszy quest w tej grze.
By opat Komei był bezpieczny.
2 minuty.
Opat pochodzi z Cedrowej świątyni. Czemu tu przybył?
By pomóc w obronie Toyotamy przed Mongołami. Ale gdy nadeszli, on uciekł.
Bitwa była bezładna. Ciężko będzie ich znaleźć.
W pobliżu jest farma, która karmi świątynię.
Tam zaczniemy.
Dobra, czyli lecimy na farmę. Krwawa Sutra. Będziemy szukać opatu. Nie wiem, czym jest opat. To jest chyba najwyższy mnich jakiś. On to jakiś... Nie wiem. Chciałem powiedzieć gatunek mnicha, ale nie. Dobra, udaj się daję na farmę Koshimizu.
Byłem tam. Mongołowie ją przejęli, ale ich przegoniłem.
Jedziesz? No jedziesz.
Więc opat musiał znaleźć schronienie. Przypominam sobie inną sytuację, gdy zniknął opat Komei. Świątynię podzieliła kłótnia starszych mnichów.
Jaki był powód?
Nie pamiętam, ale wydawało się to ważne. Opat zniknął na tydzień. Rzuciliśmy wszystko, by iść go szukać.
Co się z nim stało?
Ukrył się celowo.
Zaprzestaliśmy waśni, aby go odszukać.
Okej. Śmiechowy typ. To sprytna lekcja.
To mądry przywódca.
Innym razem mój brat i znachor Hoci sprzeczali się. Opat zaczął nosić wszędzie kamień i toczyć z nim dyskusję. Hoci i Enjo bardzo się zawstydzili i zaprzestali.
Jaki twój brat miał stosunek do opata?
Enjo szanował go jak ojca.
Jeśli Mongołowie go złapali, może to zadziałać na naszą korzyść. Prawdopodobnie przekonałby ich o bezsensowności inwazji.
<laughs> Zaczynasz rozumieć opata Komeja.
Śmiechowy. Śmiechowy ten opat jest. Taki no... Wygadany widać.
Opat jako jedyny scala świątynię Kushidera. Jeśli coś mu się stanie, mnisi opuszczą to miejsce.
Na pewno znajdziemy tam opata Komeja.
No zobaczymy. To jest chyba tutaj.
Ogień!
Farma Koshimizu.
Farma płonie.
Najgorzej. No bo no lecimy zobaczyć, co się stało. Sprawdź źródło ognia. Zresztą ten ogień właściwie to był wcześniej już. To jakby pali cały czas? Nie. Ja mam iść tam. Dobra, jedziemy. Hops. I hops. Nie skaczemy sobie na karę, no ale cóż. Nie boję się, dobra, czy się chata pali? To już, no, mocno spalone jest, ale sprawdźmy. To było źródłem tego pożaru. Możemy nawet sobie do środka wejść. Czy właściwie z gliszcza.
Czy to opat?
Ranie kochają ogień, co? To nie opat. Jeden z popleczników.
Szukajmy dalej.
Kto tu gada? Zburzyli dom, znaczy dom spalili, a nie już go burzą, ciekawe.
Beczki z wodą. Przewrócone.
No panie próbowali gasić coś.
Siennik. Mokry.
Czyżby opat się uratował?
Nie wiem, może.
Uratował go mokry siennik. Uciekł tyłem.
Może przeżył.
No skoro uciekł, to zapewne przeżył. Lecimy. Jakieś ślady stóp?
Ktokolwiek przeżył, poszedł tędy.
Więc jest nadzieja.
Wejść do śladów, dobra. Czyli gdzieś trzeba znaleźć ślady stóp. Tutaj w sumie mamy. A mamy ślady, dobra, lecimy po śladach. Ale tu już ich nie widzę. Ale tu je widzę.
Wyraźniejsze ślady, oddalone od siebie.
Dobra, lecimy.
Musiał biec.
No musiał biec, no. Dziwisz mu się na że biegł? Był przytrzymywany przez wroga. Prowokacja, go. Róbmy sobie prowokację. W sumie to jest jeden tryb na ale. No w jakichś chaszczach stoi. Nie fajnie. Dobra, raz. Nawet się udało. Dwa.
Mongol przed nami.
Cicho.
<laughs> Cicho. Wyjdź do śladów, dobra, no wracamy do śladów. Bo ta prowokacja trochę nas przesunęła, jakby nie patrzeć. Dobra, no idziemy po śladach tutaj dalej. Tędy? Dobrze idę? Chyba dobrze. Może nie? Nie, źle. On tu skręcił. Tędy. Pokonanie Mongołowie. Gdzie są niby Mongołowie? A dobra, tam dalej są. Więc się zakradniemy jakoś tutaj bardzo sprawnie. No to kto? O, więcej Mongołów. O nie, widzą mnie. Ech. Oni gdzieś biegną w ogóle. Gdzie wy biegniecie, panowie? Wioskę atakują? Nie wiem. Chyba tak, dobra. Ten play! Out! I damy go postawę ducha. Cyk. A jeszcze gdzieś tam w dole jest. Nie widzę ich w ogóle. Wyjdź do obszaru opowieści. Trochę postawę ducha zmarnowałem.
Tu jestem!
No rzućmy im wyzwanie, gdzie oni są? A, oni u góry są już. Tak trochę za mocno sobie zszedłem na dół. Dobra, wracamy do nich. Ops. A, serio? To ja nie wskoczę tędy? Dobra, jestem. Jestem w obszarze opowieści już. Powrotem. Biegam po skałach. Dobra, gdzie oni są? Nie myślę, że to są... Ja pierdziu. Dobra, klik. Nie umiem dmuchać tej dmuchawki zawsze. Dobra, weźmy sobie na maniuk. W ogóle mogę skoczyć w ręki. Klik. Jakie ma strzały? Ciężkie. Oni są tam. Oni rozwalają wioskę, halo. Idziemy do nich od tylca. Na łatwości. Wyjdę do obszaru opowieści. No ale tu są ci Mongołowie przecież. Jak mam wrócić do obszaru opowieści? Nie zabijając ich. No właśnie.
Czekali przy krawędzi wodospadu.
Znaczy, że jeszcze po okolicy. Wracamy tam teraz. Dziwnie się ten quest potoczył. To jest zabugowany, bym powiedział, no ale. No bo weźmy sobie tędy po skarpach. Cyk. I zobaczmy, co my tutaj mamy. Jakieś ślady stópek? Broni? Jeszcze ja nic sobie nie znajdę. Nie wiem, może to na samej krawędzi? Ja też, kupa. Może gdzieś wyżej na wodospadzie, albo po drugiej stronie.
Na brzegu nic. Puściutko. Rozejrzę się po okolicy 10 metrów. Nie, czyli dobra. Gdzieś tutaj coś jest. A ja nie wiem gdzie. To jest trup. A trup mnie tak średnio wchodzi. No zobaczmy poszukiwanie, jakie mamy bardzo mały obszar. Znaczy nic nie ma totalnie. A tutaj się błyska coś.
Więcej krwi. Musiał skoczyć.
A co, że opat? Dobra, no to skaczemy. Zobaczmy sobie, czy tu mamy jakieś ślady.
Krew na kamieniach. To jaskinia?
No, mamy jaskinię tutaj. Może opat się tu schował. Aha, mamy. Martwy opat. To jak nic on.
Nie. Czy on?
Przykro mi, Norio.
Bez niego mnisi odejdą, a świątynia upadnie. Wróg zwyciężył.
Co leży tam przy nim?
Sutra Lotosu. Zapisana krwią opata. Jego ostatni czyn.
Jak wiersz śmierci samuraja.
Według tej sutry wszyscy możemy być Buddami. Od prostego chłopa po szlachetnego pana.
Zapisana w jego ostatnich chwilach.
Nie dla siebie, ale tych, którzy pozostali.
Pokaż sutrę mnichom. Jeśli zobaczą oddanie opata, może zostaną.
Może zostaną. No ale tylko może. No zobaczymy, jak to pójdzie. Długi loading. Do jakoś się wracamy? Czy do świątyni Kushi? Zobaczmy, jakie wskazówki mamy. Znowu zamiast zaskoczyć do to wiadomkę.
A to jest sutra, którą opat zapisał własną krwią. Ostatni akt oddania. Wzywa do walki z okrucieństwem. Do pozostania, a nie kapitulacji.
Uczcimy poświęcenie opata, Norio.
Świątynia Kushi nie może upaść.
Kiedyś ocalił nas strażnik Endzio. Teraz jego brat i pan Sakai znów nas uratowali.
A razem możemy pokonać Mongołów.
Krwawa sutra, quest ukończony. 5 na 9. No dobra, czyli świątynia dalej istnieje. No i już prawie 12 punkcików, będziemy mogli wszystkie postawy kupić.
Musimy teraz znaleźć posąg Buddy.
Dobra. Gdzie jest drugi quest? To jest na 9, bo to gdzieś tutaj. Okej, mamy przyczyna cierpienia. Gdzieś w tamtą stronę. Albo w środku. I to nie gadamy z Noriem, tylko z mnichem.
Dlaczego go zabrali?
No ja nie wiem.
Posąg był tutaj.
Tak, panie. Mongołowie ukradli świętego Buddę i pojechali w stronę wybrzeża.
Zwrócimy posąg i ocalimy świątynię.
Nawet twój brat nie mógłby tego zrobić, Norio.
O co chodziło?
Mój brat zginął z rąk Mongoła. Strażnik Endzio umiera, a ci mnisi chcą od razu się poddać. To tchórze!
To ludzie.
Endzio się nie bał. Nie miał nawet 20 lat, gdy ocalił tę świątynię.
Teraz zależy to od nas.
No dobra, czy idziemy <clears throat> odzyskać Buddę? Posążek. Mam nadzieję, że nie jest on jakiś wielki. Bo wozu mi się nie chce ciągnąć.
Musimy znaleźć Buddę i zwrócić go świątyni.
Mnich powiedział, że zabrali go na brzeg. Możemy za nimi jechać.
Dobra, no co, idziemy. Wbijamy na konie zaraz. I go na brzeg. Masz pytanie?
Jesteś zły!
Dlaczego tak myślisz?
Nie odzywasz się.
A! To ten mnich. Nie zna całej historii ocalenia Kusidery przez mojego brata.
Podobno Endzio działał sam.
Tak mówi legenda. Tak naprawdę wysłał trzech najmężniejszych mnichów do walki z bandytami.
A, fortel.
Poświęcenie. Zginęli w walce, ale Endzio miał dość czasu, by uciec i ocalić świątynię.
I taka przekłamana taka legenda. No ale co zrobić? Takie czasy. Nie wiem w sumie jak daleko mam na brzeg.
Panie mój, tam!
O, co to? Mający mnich.
Co się stało?
Podążałem za Mongołami. Błagałem, by oddali naszego Buddę. Gdzie poszli? Wyszli z lasu w stronę wzgórz. Oby twoje kolejne życie było spokojniejsze. Oddał życie za tę świątynię.
Rozmawiaj z Noriem.
Jak mój brat.
Ty zrobiłbyś to samo.
Pewnie tak. Chyba co, idziemy z buca? Chyba nie.
No mogę, którzy ukradli posąg. Dobra, gdzie mamy obszar poszukiwań? Tutaj. A tutaj po prostu do środka idziemy. I tu już widzę jakiś namiot, czyli mamy obóz ich.
Obóz Mongołów.
Posąg musi być tam.
Najpierw ich ukaramy za atak na świątynię.
No jasne, że tak. Zresztą mamy już pierwszego Mongoła, ale najpierw sobie wycebulę namiocik. I zapasy. Proszę, bo jest zapasy. Dobra, cebulu, cebulu. Tyk. Nic nie widziałeś, nic nie słyszałeś? Zapasy? No i tu już całkiem sporo zapasów. Dobra, wyjdźmy sobie z namiotu. Co tu mamy? Nawet nie jest to było. No tego typu mógłbym sobie z łuku sprzątnąć. No, trzy typy zbiegają. No ale go na pewno chyba ubijamy. Chociaż tamten się nie skapnął. Ale miał żółte. No skoro miał żółte, to znaczy, że oni tutaj zaraz przyjdą. No to mi się nie podoba zbytnio. Bo chciałem sobie to trochę bardziej na cicho ogarnąć. No i ładnie. <laughs> Śmiechy to był kill. Przez drzewa, tak profesjonalnie. A bo oni tu biegną. Co w ogóle jest tutaj na dole? A bo go postawa ducha lecimy z nimi. Nie chcemy się bawić. Pyk. A banowie się zajmie tym tutaj. Po co mi tu próbuje strzelać we mnie, typie? I cyk ciebie. Mamy kolejnego już. Dzień dobry. <laughs> Nawet się nas nie spodziewał. Dobra, pójdźmy do łucznika najpierw. Jakie dasza? Tyk. Gdzie jest ten jeden? O tu tego noju już robić. A o tej typie z włócznią.
Szukaj posągu.
No i łatwo z nimi, no co? To ja mogę rzec. Jakiś koń tutaj łazi. Ale konia bicie będziemy. Będziemy co do namiotu. Zobaczmy, co tutaj mamy. Stal. Stal. No jak ja dawno stali nie widziałem. A on sobie może po prostu nie zwracam na nie uwagi. Tutaj coś mamy. Mamy zapasy, ale Budda ani śladu. Może gdzieś tutaj ten Budda? To? Mongolskie artefakty? Nie. Gdzie może być Budda? Dlaczego coś mi pokaże? Tak niezbyt. Tylko obszar poszukiwań tutaj.
Tam jest!
No ja znalazł, proszę bardzo.
Wyrzeźbiono go z gwiazdy, która spadła z niebios wieki temu. Piękny.
Na całej wyspie nie ma nic podobnego. Wróćmy z nim do świątyni.
Jak kto będzie ciągnął wóz? Jeden z naszych koni?
Endzio został strażnikiem, gdy bandyci rabowali świątynię. Przyszli po ten posąg.
Bezcenny. Musiał przetrwać wiele takich prób.
Jak wielu musi jeszcze zginąć w jego obronie?
Chcesz go od tak oddać?
Nie. Ale świątynia jest pełna skarbów. Kuszą chciwych i zazdrosnych.
Pan Shimura mnie tu zabrał, gdy byłem mały. Byłem pewien, że rzeźbiarz poznał samego Buddę.
Gdy byłem mały, moja rodzina przybyła tu, by złożyć noworoczną ofiarę. Obiecaliśmy sobie z Endziem, że zostaniemy mnichami.
<laughs>
Kiedyś wiedziałem, o co walczę.
Walczymy o dom.
Może tak.
Przyczyna cierpienia. Quest ukończony. Mamy 19 minut, więc sobie zrobimy jeszcze 7, 7, 9. Niech będzie. I w następnym odcinku kończymy Norię. Dalej mam dobrej energii 2. No i oczywiście jedwab. Dobra, Norio, chodź tutaj, mamy do pogadania dalej. No, gadaj ze mną, a nie gdzieś idziesz. No ech. Norio, nie denerwuj mnie. Gdzie on lezie? Mapa, powiedz mi, gdzie on idzie? Dobra, on idzie gdzieś tutaj. Kwestia cierpienia.
Panie!
No panie, no chciałem z tobą już dawno gadać.
Norio, rozmawiałeś z mnichami?
Ich determinacja rośnie, ale nadal boją się Mongołów.
Powinni. Gdzie wszyscy?
Przy rzece. Kąpią się i piorą ubrania. Kto to zmierza do świątyni?
Mongołowie?
Spójrz, Mongoł, któremu życie niemiłe.
Jest sam. Dowiedzmy się, czego chce.
Duch i brat strażnika.
No zobaczmy.
Mam dla was wiadomość.
Mów!
Duch i mnisi sprzeciwili się woli Chana. Poddajcie się, a oszczędzimy to miejsce. Inaczej wszystko spalimy.
Nigdy się nie poddamy.
Zatem zginiecie.
Dobra, czyli mamy fight. I ty, Mongole, zginiesz jako pierwszy. Uuu, no nie, zapomniałem, że nie zdążę wyprowadzać ataku.
Mnisi nad rzeką. Nie zdążą dotrzeć do schronienia.
My będziemy ich schronieniem.
Nie mogę. Budda! Sutra opata!
Czy to jest więcej warte niż życia mnichów? Nie ocalę ich sam.
W tej świątyni spoczywają setki lat nauk. Nie dam im spłonąć.
Pozwolisz spłonąć mnichom.
Umrę za tę świątynię. Rób co musisz.
No dobra. To idziemy sami ratować mnichów zatem.
Zostań tutaj.
Dla Noria jest ważniejsza świątynia niż oni.
Znajdę mnichów i ich sprowadzę.
Quest cierpienia. Quest rozpoczęty. Jaki złoty Budda tutaj? Łączeni inny kami. Dobra, 140 metrów. Lecimy zatem. Przez ten las bambusowy, prowadzeni przez wiatry. I co my zostaniemy tam przy tej rzece? Mam dziwne przeczucie, że martwych mnichów. A nie, dobra, żyją. Nie widać ich już. Nic się nie stało? Tak totalnie? Porozmawiaj z mnichem. Nie ma tu Mongołów.
Mongołowie nadchodzą! Odejdźcie od rzeki!
Aha, dobra, sami Mongołowie. Lecą strzały. Schowam też na razie do domu. Jest jeden koń. Dobra, tylko z jednej strony atakująca. Tu mamy. Autuj. Pyk. Pyk. Okej. Na dwa szoty cię mam. No wracaj tutaj, bomba. Dobra, jeszcze jeden. O, no ja przybył.
Osiągniecie nirwanę w odwrocie!
Dobra, postawa ducha. Pyk.
Norio! Panie, przepędź Mongołów za rzekę!
A gdzie oni są jeszcze? Bo nie widzę żadnego. A tu przybiegli dopiero, co? Trochę dużo. Dobra, to na raz. A jest, no ja to w ogóle jakieś... Nie wiem, sobie jesteś... Out? No, przydałoby się mu pomóc. Ała. I się przewróciłem, co? Dobra, zróbmy taniec gniewu. Tyk. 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 Dobra, i się uleczmy.
Długo już nie wytrzymam!
Spróbujmy walczyć Noria. No dobra, przestraszył się typ. Typ się przestraszył tańca gniewu. No to głupcze. Że tak go zabiję. <laughs> Zawsze to punkty do postawy ducha. Dobra, pogadajmy z Noriem.
Norio, co ty robisz? Świątynia jest bezbronna.
Świątynię można odbudować, życia nie.
Obronimy mnichów w pagodzie.
Prowadź!
Ej wy! Za nami!
Możemy być ta kamera? Dobra, lecimy. Do świątyni z powrotem. Czuję, że będą nas atakować po drodze, no ale... We will see. Nie mam karty ducha w ogóle. Ale to może być dosyć sporym problemem. No ale mam kunaje chyba jeszcze trzy. A mnisi jak tam? Biegną mnisi. Ile nam zostało jeszcze metrów do świątyni? 100 metrów. No dobra, mniej, tu bramę mamy. Gorzej jeśli są w środku już.
A, są w środku. Siemano. Out. Dobra, jak tam przyjdzie do mnie? Dobra, go. Postawa ducha. I lecimy, raz. Zabijemy tego dużego. Tyk. No i powiedzmy tego. Tam mamy trzech łuczników, to zaraz do nich pobiegniemy. Siemano, typy. Tyk. O nie, dostałem od jednego. Nie wiem od którego, ale dostałem od tego, dobra. Tyk. Dobra, kunaj raz. No dobra, miałem 5 kunai. Mi się pomyliło. Jeszcze raz kunajamy was. Akurat kunaje nie chcę oszczędzać. Jeszcze gdzieś są od tyłu? Nie wiem. A tu mamy typa. Dobra, cyk. I z drugiej strony miałem rację. No i ukradł mi flagę. A to co? Dobra, postawa ducha i cię kasujemy. I biegniemy tam. Raz. I dwa. I kunajami. Out, out. No i dobra. To jeszcze. Skąd jesteście? No ja tutaj ich autuję bardzo ładnie. Pyk. Tego mogę dobić. O nie. To dobra. Nie zdążyłem rzucić kunai. A dobra, no nie zdążyłem ich. Dobra, dużo typ wyautowane, została tarcza. To mi nie używam też kamyka. Drogi ognia w ogóle.
Panie!
Ej dobra, ale ani razu nie padłem. Więc jest głód. <laughs>
Mongołowie dostali za swoje. Szybko tu nie wrócą.
Mnisi nie zapomną, co dla nich zrobiłeś.
Nie walczyłem sam, Norio.
Pokonaliśmy tylko razem.
Nie, ale gdybym cię nie usłuchał, zginęłoby znacznie więcej.
Co teraz zrobisz?
Czas wrócić do Cedrowej Świątyni.
Wciąż potrzebujemy twojej naginaty, by przegnać wrogów.
O to się nie martw. Moja świątynia wesprze cię na północy.
Tam się spotkamy.
No dobra.
Sprawdźmy teren świątyni.
Czyli co, quest 8 na 9 jest gdzie? W ogóle ten quest się dalej ciągnie, podobno jest za Noriem. Quest się fajny. Myślałem, że to jest koniec questa. Zapomniałem, że nie było ekranu takiego końcowego. No i nie baguj się od lampę.
Budda.
Razem z Handy Budza.
Mój brat stał się strażnikiem po ocaleniu świątyni.
Szkoda, że nie udało się ocalić posągu.
To jego ostatnia nauka. Ocal co możesz, ale wiedz, że wszystko przeminie.
Zniszczony mniej zdobi, ale lepiej uczy.
No co, czy tak bardzo zniszczony? Przewrócił się po prostu, nie widzę, żeby był tam częściej jakoś bardzo. Znaczy nie jestem ślepy. Dobra, 12 punktów. No co, odblokowałem postawę wszystkie. Których i tak nie używam, ale cicho. Talizman wytrzymałości, opaska upalnego lata. Dwa jedwaby. Dobra, no wstawaj, Jin. Wychodzimy ze świątyni. I co, kończymy odcinek. To było Ghost of Tsushima. Ja byłem Dawtos. Jeśli podobało się, lajka, suba. Widzimy się w kolejnym odcinku. Hej!